Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych i zapraszam na pierwsze zimowe igrzyska. Wow, nie mogę się już doczekać. Słyszałam, że ponoć jest wspaniała nagroda do wygrania. No, ponoć jest genialna. No i nagroda jest aż dla dwóch osób. To co, Kaśka, jako kuzynki łączymy swoje siły? No nie wiem, Aśka, ostatnio robiłaś mi same psikusy. Czy dam radę z tobą coś wygrać? No weź, chodź, spróbujemy. Skoro one są razem, no to my również. Konkurencja numer 1. Zjazd na nartach ze stoku na czas. Tutaj mamy specjalną tablicę, będzie liczyła wasz zjazd od startu aż do samej mety. No nie, a nie lepiej jakby mógł być snowboard, bo ja to lepiej jeżdżę na snowboardzie. Nie, zasady są jasne. Zjeżdżamy na nartach. O rany, co się z tobą dzieje, Aśka? Jak to co? Jestem wściekła! Miałam to wygrać, a już od razu mam pod górkę. Dawaj mi te narty, dawaj, powiedziałam. Zjeżdżam jako pierwsza i zrobię najlepszy czas. Czekaj, nie tak szybko, jeszcze kask na głowę. Ta, jasne, kask. On mi jest wcale niepotrzebny. Spływać stąd, przesunąć się, no dalej jazda. Zróbcie mi miejsce. O rany, już, już. Dalej spadać. Miejmy nadzieję, że wykręcę najlepszy czas. Oczywiście, że będę najlepsza. Uwaga, uwaga. Czas, start i jedziemy, jedziemy, no dalej, dalej. Najpierw slalom tutaj. O rany, jakie dwie wielkie górki. A, pomocy, ratunku! Jestem! Co? Chyba źle pani czas włączyła. 14 sekund? Nie no, beznadzieja. Powinnam zrobić to zdecydowanie szybciej. Ej, spokojnie, Asia, jeszcze mój czas się będzie liczyć. Ty jesteś beznadziejna, Kaśka. Daj spokój, niepotrzebnie jednak z tobą jestem w parze. Przez ciebie na pewno przegram. Oj, dobra, no daj mi chociaż spróbować. Ty miałaś 14,80? No to teraz czas na mnie. Uwaga, uwaga, może wybiorę inną trasę, tę bardziej tutaj na górze i lecimy. O, uwaga, uwaga, zaraz będę na samym dole. O rany, jak szybko, jak szybko. Wow! Ej, udało się! 9,18! A, super, super, jestem najlepsza! O, ciekawe, jak ci to się udało. Po prostu mi ktoś źle czas policzył. No dobra, teraz ja. Może mi i Patrycji nam się uda wygrać tę nagrodę. Którą trasę wybrać? O, może tutaj dołem. Dobra, to lecimy. Powoli, powoli. O rany, o rany. Chyba coś, coś, coś. O nie, narty mi uciekają. Czekajcie, czekajcie. Nie, nie. O nie, zgubiłam narty. I co teraz?
No niestety, dyskwalifikacja. Szybko biegnij. O, teraz mijam linię mety i... 18, 10? O rany. Wygląda na to, że w pierwszej konkurencji chyba Kaśka wygra, ale spróbuję jeszcze ja. Spróbuję ją pokonać. Którą trasę wybrać? Niebieską czy czerwoną? Może polecę samym środkiem? Uwaga, uwaga, dobra, lecimy w dół. O, powoli, żebym tylko ja nart nie zgubiła. Ej, co tak wolno? Co jest grane? Ja się prawie zatrzymałam. No, dalej, do przodu. Nie no, czas mi leci, a tu nie mogę podjechać pod tę górkę. O, może teraz. Dobra, mamy to. Jaki czas? Co, zatrzymajcie go. 17? <laughs> Gratulacje, gratulacje. Tę konkurencję wygrywa Kaśka. O wow, musimy uważać. Druga konkurencja to łyżwiarstwo. Ej, dziewczyny, trzymajmy się razem. Ło, ale tutaj jest bardzo ślisko. Czas na hokej. Mamy kij, mamy drążek, która trafi do bramki. W takim razie to ja pierwsza. O, delikatnie krążek na ziemi. Nie, no krążek mi ucieka, ale spróbuję jakoś go popchnąć i co? Leci do bramki? Leci? Nie, nie doleciał. O nie, nie uda mi się tego wygrać. Daj mi, daj mi Gośka, ja spróbuję. Krążek, ustawię tutaj, mocno go teraz puknę. Co jest grane? Jaki szalony, gdzie on leci? No nie, nie wierzę, nie wierzę. Ale nie, też nie trafiłam. Nie chcę nic mówić, ale mój brat trenował hokej. Powinno mi się udać. Uwaga, delikatnie, delikatnie tutaj w tę stronę. I czy jest? O, aż nawet kij mi poleciał. Ale chyba jest, jest w bramce. O, patrzcie. Jest, jest w bramce, zobaczcie. Przeszło tę linię. Hokej, nie lubię hokeja. To jest bardzo ciężkie. Dawać mi to, o, w ogóle ciężko mi na łyżwach ustać. Dać mi jeszcze ten krążek. Tutaj, dobra, jeden strzał i... Nie, nie udało mi się. Beznadzieja. A zatem punkt ląduje do Patrycji. O, super. Kaśka, mamy remis. Masz rację. Ostatnia runda będzie decydująca. Nie wybierz złej kostki lodowej challenge. Ostatnia konkurencja. Tylko w jednej kostce jest prezent, trzy pozostałe są puste. No proszę bardzo, niech rozstrzygnie się to teraz. Każda ma inny rozmiar, każda wygląda inaczej, ale wybiorę tutaj tę ostatnią. Taka jesteś mądra? To ja zaryzykuję i wybiorę tutaj tę najmniejszą, o drugą. Ja wybieram największą, może teraz mi się poszczęści. No to mi została kostka lodu numer 3. Ja pierwsza otwieram i... No nie! Te zawody są oszukane! Wszyscy chcą, żebym przegrała. To jest Śnieżka! <laughs> No dobra, Gośka, teraz ty otwieraj. No raczej, to jest największe i...
Nie no, nie wierzę. Jeszcze większa śnieżka. Kaśka, to my zostałyśmy na 3-4 otwieramy? No jasne. 3, 4. A, wygrałam! Ja mam śnieżkę. <laughs> Nie udało mi się. A ja mam świąteczną skarpetę. Czy to oznacza, że ja wygrałam? Tak, Kasiu, wygrałaś i to oznacza, że wspólnie z jedną osobą możesz się wybrać do spa. Spa, wiesz, taka odnowa. Masaże, ciepła kąpiel, idealna na tę porę roku. No, ale kogo mam wybrać? Kuzynkę, przyjaciółkę, Patty, Gośkę? Nie, no ja wiem, ja wybieram panią. Ale tutaj jest gorąco faktycznie. No tak, Kasiu, musimy teraz założyć szlafroczki. Ja wybieram jeszcze ogórki na oczy, a ja wezmę sobie maseczkę. Całe spa tylko dla nas. Gorąca, gorąca kąpiel. A zatem proszę nam nie przeszkadzać. Wskakujemy sobie do gorącej wody. O, jak miło, jak przyjemnie, proszę pani. No tak, wręcz bym powiedziała, że nawet idealnie. Och, maseczka mi nie chce nawet zejść z twarzy. To co, Kasiu, świętujmy, napijmy się czegoś pysznego. O tak, tak to ja mogę kończyć taki chłodny zimowy dzień. Proszę nam nie przeszkadzać.